Zimno, brrr. Bardzo zimno, ale słuchałam wczoraj ptasich plotek. Wiosna podobno już przyszła, tylko czeka, bo skrzaty nie zdążyły sprzątnąć lasu. Właśnie, ludzie naśmiecili, a skrzaty muszą sprzątać.
Sprzątać las, sprzątać las, bo już wiosny Nadszedł czas, kup roboty tu i tam, ale wiosna ufa nam. Skrzat się nie wstydzi pracy, skrzat się gorliwie krząta. Musi pełen daszy z każdego lasu kąta. Sprzątać las, sprzątać las, bo już wiosny nadszedł czas. Kup roboty tu i tam, ale wiosna ufa nam.
Coś mnie obudziło. O, dlaczego jest taki hałas? O, wiosna nadchodzi. Wiosna? Nie chcę wiosny. Lubię spać. O, spać. Dlaczego, dlaczego nie dajecie mi spać? Zima mi pozwoliła spać, ile chcę. Ale zimy już nie ma. Nie ma zimy? Ja się nie zgadzam, ja kocham zimę, kocham, kocham. Misio lubi spać długo, misio lubi zimne dnie. Lepiej go nie budzić wiosną, żeby nie rozgniewał się. Misio lubi spać długo, misio lubi zimne dnie. Lepiej go nie budzić wiosną, żeby nie rozgniewał się.
A miodek? Lubisz, misiu, miodek?
Miam, miam.
To skąd się weźmie miodek, jeśli nie przyjdzie wiosna, nie zakwitną kwiaty i nie obudzą się pszczoły?
Zapomniałem. Bardzo mi się chce miodku. Nie ma miodku? To się jeszcze trochę zdrzemnę.
A ja czekam na lato słoneczne, gdy dojrzeją maliny, jagody. A ja czekam na lato niebieskie, owocowe Tak pełne przygody. Latem jest miło, latem jest słodko, pachną wakacje babci szalotką. A ja czekam na lato słoneczne, gdy dojrzeją maliny, jagody. A ja czekam na lato niebieskie, owocowe i tak pełne przygody. Latem jest miło, latem jest słodko, pachną wakacje babci szalotką.
Tak? Lata się zachciało. Ty wiesz, ile w tym lesie śmieci będzie? Kiedy my tutaj posprzątamy? Jeszcze tego nie zlikwidowaliśmy.
Nie jest lekko być dobrą wróżką. Pełne ręce roboty. Spełniam wszystkie życzenia. Wszystkie. Nie mam czasu, żeby się zastanowić, czy to, czego ludzie sobie życzą, jest im naprawdę potrzebne. Co tu robicie? Jakiś problem?
My byśmy chcieli, aby do lasu nie przychodziły dzieci, które śmiecą.
Załatwione, różdżka jest. Czary mary, kesie, mesie, nie zobaczysz dziecka w lesie. Czary mary, kesie, mesie, nie zobaczysz dziecka w lesie.
Brawo, brawo, będziemy mogli odpocząć.
To my byśmy chciały, żeby zawsze była wiosna, bo nam trochę zimno. To drobiazg. Czary mary, miko, miko, zawsze będzie wiosna tylko. Czary mary, miko, miko, zawsze będzie wiosna tylko.
Dziękujemy Ci, wróżko Pelanczo. Jesteś niezwykle sympatyczna.
Wiem.
To ja proszę o lato. Lato koniecznie. Tyle jest latem pysznych owoców.
Bardzo proszę. Czary mary, wrześnie, skecznie, tylko lato będzie wiecznie. Czary mary, wrześnie, skecznie, tylko lato będzie Wiecznie. Och, jakże jesteś dobra, wróżko Pelagio. Dziękuję, dziękuję.
Dlaczego tak hałasujecie? Nie można w ogóle spać.
Misiu, wróżka Pelagia spełnia wszystkie życzenia.
To ja chcę spać i chcę, żeby była zima.
Oczywiście. Czary mary, łatka, łatka, zawsze zima dla niedźwiadka.
Ale
Czary mary, łatka, łatka, zawsze zima dla niedźwiadka.
Będę cię zawsze kochać, a teraz idę spać.
Ja też już lecę. Tyle roboty, tyle roboty.
Do widzenia, do widzenia, wróżko Pelagio.
Jak miło mieć spełnione sny, gdy rośnie szczęście zawsze. Tańczymy razem ja i ty, ktoś uśmiech ma na twarzy. Wszystkie marzenia podpisał czas. Wszystkie marzenia są wśród nas. Więc życie takie proste jest, tylko jeden wróżką jest. Do radości łatwy dostęp, jeśli wróżka jest. Wszystkie marzenia podpisał czas. Wszystkie marzenia są wśród nas.
Ale nie każdy spotyka wróżkę Pelagię.
Jak ja spotkałam kiedyś wiosnę i chciałam, żeby zasiała w naszym lesie same poziomki, to powiedziała, że musi być sprawiedliwa i zasiać też maliny, jeżyny i jagody.
Pamiętam, jeszcze się pytała, z kim byś się podzielił tymi poziomkami.
A widzisz, wróżka Pelagia nie zadaje pytań, tylko spełnia marzenia.
Dzięki temu ja mam lato, a my wiosnę.
A ja zimę.
Zaraz, coś tu nie gra. Jeśli miś ma ciągle zimę, to kiedy przyjdzie wiosna? A jeśli stokrotki mają zawsze wiosnę, to kiedy będzie lato?
Co się martwisz? Najważniejsze, że las będzie czysty.
Tak, wróżka powiedziała, że dzieci nigdy nie przyjdą do lasu. A czy o to nam chodzi? My lubimy dzieci.
To się narobiło, to się pokręciło. Trzeba by coś zrobić, żeby dobrze było.
Leć!
Zarobiło, to się pokręciło, trzeba by coś zrobić, żeby dobrze było. Leć, szukaj Pelagii i niech wszystko odwoła.
Gdzie ja ją znajdę? Czy przypadkiem nie spełniła waszych życzeń? Z tego mogłaby wyniknąć katastrofa, ale...
O co chodzi?
Lubię lato, ale zanim ono przyjdzie, wiosna też jest miła.
My w zimie odpoczywamy, nie możemy kwitnąć bez przerwy, bo nas płatki rozbolą.
Kocham spać, ale co zrobię, gdy już będę bardzo głodny? Skąd wezmę miodeczek? Miam, miam, miam.
A my chcemy, żeby nie śmiecono w lesie, a nie żeby dzieci nie przychodziły do lasu.
Dobrze, ale ja znam tylko zaklęcia czarujące. Nie znam żadnego odwołującego czary.
No i co my teraz zrobimy?
Może ta twoja nowoczesna różdżka coś pomoże. Różdżka bez zaklęcia nie działa.
Jesteś bezmyślną wróżką.
Tak? Tak? Ja chciałam, żeby wszyscy byli zadowoleni. Jesteście bardzo niewdzięczni. Już tylko babcia wróżka może pomóc. Babciu wróżko, babciu wróżko.
Witaj, wnusiuniu. A cóż to? Buźki smutne? Stało się coś? Stało, stało.
Pelagia spełniła życzenia wszystkich pokoleń i to okazało się bez sensu. I teraz nie umiem oczarować, nie będę miał miodku.
My będziemy musiały kwitnąć bez odpoczynku.
Dzieci nigdy nie przyjdą do lasu.
A więc narobiło się sporo zamieszania.
No właśnie.
Chyba znam sposób, aby to wszystko odwrócić. Babciu, jesteś złota. Szybko powiedz to zaklęcie. Jak się zaczyna? Czary mary? Nie, to nie jakieś szczególne zaklęcie. To zwykłe słówko przepraszam. Wypowiada je ten, kto narozrabiał. Przepraszam, przepraszam, niech wszystko będzie zwyczajne. Zamiast czarów niezwykłych, lepsza przyjaźń serdeczna i w czynieniu dobrego też rozwaga konieczna.
Ślady stokrotki i wróżki stają tu na polanie, żeby ciebie zaprosić na kolejne spotkanie.
Że z bajki wyniknie jakiś morałek mały. Będą same uśmiechy, będą dzieci śpiewały.
Może z bajki wyniknie jakiś morałek mały. Będą same uśmiechy, będą dzieci śpiewały.
W gniazdku siedzą trzy pisklęta, piszczą malusieńkie kosy, żeby mama im przyniosła muszkę z kroplą porannej rosy. Pod jałowcem w chłodnym cieniu skrył się mały krasnoludek. Obok sarna i sarenka kosztują jagódek. Obok sarna i sarenka kosztują Jagódek. Ta piosenka dla ciebie, o lesie kochany, ty nam dajesz to wszystko, co masz. Więc my tobie tę dobroć radością oddamy. Rośnij, o lesie ty nasz. Ta piosenka dla ciebie, o lesie kochany, ty nam dajesz to wszystko, co masz. Więc my tobie tę dobroć z radością oddamy. Rośnij, o lesie ty nasz. Gdzieś w oddali dzięcioł stuka, leczy bardzo chore drzewa. Szarą ścieżką zając kica, mnóstwo ptaków pięknie śpiewa. Z jamy wyjrzał rudy lisek, z dziupli zaś mała wiewiórka. Na gałęzi krasnal sójka czyści sobie piórka. Na gałęzi krasnal sójka czyści sobie piórka. Ta piosenka dla ciebie, o lesie kochany, ty nam dajesz to wszystko, co masz. Więc my tobie tę dobroć z radością oddamy. Rośnij, o lesie ty nasz. Ta piosenka dla ciebie, o lesie kochany, ty nam dajesz to wszystko, co masz. Więc my tobie też dobroć z radością oddamy. Rośnij, o lesie ty nasz.
Prosimy o gorące brawa. Mam takie pytanie do was, dzieci. Czy podobała wam się bajka? Nie słyszę was. Podobała wam się bajka? Teraz było słychać. Yy, posłuchajcie, yy, chciałabym wam przedstawić panią reżyser Ewę Kowalczyk, którą zaprosimy do nas na scenę. Brawa dla pani Ewy. To dzięki niej dzisiaj mo- mogłyście oglądać tą bajkę, a pani Ewa przedstawi wam dzieci, które występowały w tym teatrzyku.
Jako Stokrotka Miła wystąpiła Agnieszka Dąbrowska,
Brawo!
Babcia Wróżka Agatka Rajkiewicz, w roli Skrzata Sympatycznego Monika Mystkowska, Skrzata Śmiałego Mateusz Terebowski, Skrzata Mądrego Julek Chiliński, Skrzata Miłego Ania Krajewska, Dorotki Ewelina Sadowska, Wróżka Pelagia Gabrysia Chylińska, Stokrotka Śliczna Magda Brydzińska i Miś Kudłaty Paweł Durzyński. Korzystając z okazji, chciałabym również wymienić osoby, bez których ta bajka właściwie nie e, miałaby tutaj miejsca bytu. A mianowicie chciałabym podziękować za muzykę panu Tomaszowi Krzywdzie. Dziękuję bardzo, brawa dla pana Tomka. Za scenografię chciałam podziękować pani Beacie Sobieraj, też ogromne brawa. Myślę, że należałoby jeszcze wymienić tutaj nazwisko pani Janiny Parczewskiej, która jest wychowawcą naszych dzisiejszych aktorów i która również przychodziła na próby i pomagała mi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Jeszcze raz gorące brawa. Chyba im się spodobało na scenie. Dziękujemy wam bardzo. Możecie już teraz zejść ze sceny. Jeszcze raz pożegnamy ich brawami.